Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was bardzo serdecznie w 20. odcinku z Cooking Simulatora Kuchnia Undeca Cakes and Cookies. Moi drodzy, dajemy tego zakalca, w sensie to nie zakalec, to jest, nie, ja nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, co ja mogę z tym, słuchajcie, zrobić. Ja jestem przerażony, przysięgam, bo ja nic nie mogłem, próbowałem to włożyć, no ale... A jak dam na przykład zwierzątko i ten miód i to wszystko, to będzie dalej jako ten? Bo ja nie wiem, czekajcie, bo to nam coś już w ogóle się upiekło to jedno. No widzicie, i to jest upieczone. Widzicie, i to jest upieczone, a to jest jakieś takie... Chociaż może też jest upieczone, ja nie wiem. Czekajcie, nie, nie, nie. Schowaj to, bo chcę ten heksagon tu włożyć. Połóż się! O. No, to powiem wam szczerze, że jestem... <gasps> Nie! Jezu! Ty masz się piecy... Przez... O Jezus, końcówkę jeszcze, no dobra, no. No to niby ma... Nie, to jest niedopieczone, to jest tragedia jakaś. Co ja zrobiłem? To jest surowe. To jest surowizna! A tu 35 sekund. Dobra, to wiecie co, najpierw udekorujmy sobie ten... Czy jest to jakieś na przykład nadzienie miodowe albo coś? Czy nie? Nie wiem. Kurde, co ja mam zrobić, słuchajcie? Serio nie wiem, co mam zrobić. Jestem w kropie. Krem orzechowy, no to nie, za mało kremu mamy, poczekajcie. Tu już... No, a możesz to ten? Mhm, tak nie możemy. O. Daj to kremem orzechowym. Może nikt nie zobaczy, że... Dlaczego <gasps> wy trujecie ludzi? Tak by było, słuchajcie, tak by było. Tak nie można takich surowizny dawać. Oh my gosh. Dobra, dajmy, słuchajcie, jakieś zwierzątko. Damy królika. No trudno. I to się w sumie wpasuje w hashtag dnia, bo jest zwierzątko, jest coś tam, wiecie, o co chodzi, ale no... Czekolada kremowe słodkie. No. I mamy to, tylko nie ma miodu chyba, więc tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, ja sobie to odłożę. To był, słuchajcie, szybki dekor, bo... Nie wiem, jakiś tak... Jestem trochę przerażony chyba. Dobra, damy tak. To ciasto z ostatniego odcinka sobie weźmy teraz tam. Mamy krem orzechowy, też mamy krem orzechowy. A tu mamy mus czekoladowy. Dobra, to teraz zróbmy z kremem orzechowym to. Chociaż nie, najpierw to może nadziejmy czymś.
A nie chcę inny krem. Ja nie chcę tego kremu czekoladowego już. Nie chcę kupować produktów, chcę to zmienić. Jak to się zmienia? Krem waniliowy, czekoladowy. Mhm, tylko takie są kremy. To weźmy waniliowy chyba, bo jeszcze waniliowego nie mieliśmy, tak mi się wydaje. Daj mi ten krem. Lecimy z koksem. Czy był już jakiś waniliowy? Chociaż nie pamiętam, może i był. Nie wiem. Nadzieję cię, zobacz. O. Teraz by się przydało coś takiego właśnie waniliowego bardziej. O! A to by była wszędzie wanilia? Oh my gosh, to by było chyba aż za. To ciastka dajmy, to też będzie mega słodkie pewnie, ale damy też zwierzątko. Potem sobie, a co? Tak, damy zwierzątko. Myślę, że to jest super opcja. Turbo dobra. Dajmy wiewiórkę. O. Cyk. Proszę bardzo. Nie zrobiłem zdjęcia. Czekaj, daj mi to, ja zrobię zdjęcie, chodź tu. Chodź. Zrobię ci foto. No. Pięknie. Chrupkie, bomba kaloryczna, zwierzęta, kremowe, owoc. To i tak się nie wpasowuje, ale wolę to na razie mieć zrobione. Niech będzie. Dobrze. Cyk. Dobra, tam, czy to nam się upiekło to ostatnie już? Tak. Zobaczymy, słuchajcie, czy to wyszło. Teoretycznie powinno. Ale czy tak jest? To ja nie wiem. Dobrze. Dawaj tego kremu wanilio, ale szpryc? No weź! O. Dobra. Teraz weźmy ten krem, proszę bardzo. Może jakoś będzie, co? Jak myślicie? Tu bym to w ogóle posypał też przy okazji czymś. Gdzie jest moja szpatułka? Cukier puder. Nie, nie chcę cukrem pudrem. Weźmy te różowe perełki. Ra, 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 ra.
Okej. O, no, ty. Dobra, no weź! Zostaw, ty moje ciacho zostaw! Dobra, i dajmy też jakieś coś. Może się wpasujemy, słuchajcie. Lis. Dajmy lisa. Dobra, foteczka. Foteczka, fotunia, fotuniuniuniunia. Cyk. Zwierzęta pomagają owoc kremowe. Czekajcie, wybierzmy to. Jakie były hasztagi dnia? Poczekajcie, poczekajcie. Maśla... To tylko te zwierzęta się wpasowały? A dlaczego są inne? Nie. A czemu nie ma, że to jest miodowe? Przepraszam bardzo. To jest miodowe. Dlaczego to nie jest, że to jest miodowe? Jak mam zrobić, żeby to było miodowe? A mogę na przykład to polać? Gdzie jest ten miód? Najwyżej zepsuję. Już bardziej zepsuć jak nie mogę. Czekajcie, mogę to polać? No nie mogę tego. A na przykład czekajcie, a tak? Jak żeby tak? No nie mogę. No nie da się. To jak mam zrobić, żeby to było miodowe? Przepraszam bardzo. A może jakaś polewa, posypka, może jakiś miód tutaj, coś tego? Mam jakieś posypki miodowej? To ja nie wiem, czemu mi nie wychodzi, że to jest miodowe. Nie wiem, słuchajcie. A tu może w kremach jakiś... Krem. Stwórz własny krem. No chciałbym. No jak się tworzy własny krem? Nie wiem. Maślane. Czekajcie, może trzeba po prostu patrzeć na te hasztagi. Nie. To ja nie wiem, słuchajcie. Strzykawka. Dobra, weźmy na przykład truskawę. Niech będzie truskawa. Zrobimy tutaj artystyczny nieład. O.
Teraz tak. Damy tu wszystko, słuchajcie. Damy tu wszystko. Może akurat, gdzie jest ta moja szpatułka? Może akurat się wpasuje w jakiś, nie wiem w co. Kanon. Daj te orzechy. Zaraz zobaczymy. Co więcej nie ma? Serio? Dobra, to jest na raz. Dam wszystko tu. Zrobię takie, słuchajcie, takie fikuśne, takie brzączki, takie pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. O, cyk, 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 cyk. Takie, wiecie, takie tulipano różyczki. Pięknie mi to, piękne to jest. O, świetnie. Jestem po prostu mistrzem wizji, stylu i smaku. I weźmy kolejne zwierzę, żeby się wpasować. Królik. Na środek pójdzie królik. Królik w zagajniku. O, zdjęcie, ty, poczekaj. I need a photo. Photo with you. Ojej. Może tak? Kremowy orzech, krem, chrupkie zwierzęta. O. Nie wiem, słuchajcie. Jestem w depresji. Zróbmy tak. No i mamy, słuchajcie, ostatnie ciacho. Tutaj też walniemy wszystko. A co nam tam szkodzi? Nie no, czekaj. O, tak sobie będzie mi łatwiej, wiecie, w dobrą stronę będę dekorował teraz chociaż raz. Weźmy sobie te z czerwonego wina. Proszę. O, jak ładnie, tak się tak... Am. Am, am. I'm gonna eat you, am, am. Am, am, am. No. Czemu nie mogę? No to nie. To jak nie mogę, to nie. To bez sensu. Przypruszymy to. Nie wiem jeszcze czym. Może wiórkami kokosu. Jezu, tu wszystko. Białe perły niech będą. Niech będą białe perły jak u Irenki w Lady Projectie. O. Tu raz. Tu dwa. I trzy. O. Idealnie, słuchajcie, starczyło. Zobaczcie, pięknie jest, bellissimo. Dobra, tutaj bym znowu takie super kwiatki, różyczki zrobił. Taki byłbym, słuchajcie, szalony crazy, superstar. Proszę bardzo, pięknie, o.
Mniamu, mniamu. Tak. Oczywiście, żeby nie było wątpliwości, na środku będzie zwierzę, prawda? Będzie zwierzę, będzie zwierz. O, patrzcie jak ładnie. No ładnie, ładnie. O. Może tak dookoła to udekorujmy, słuchajcie, taki mam teraz plan i zamysł. To te precle mi tutaj wychodzą już teraz ładniejsze na tym torcie. Patrzcie, cyk, o, cyk. No, taki jestem, widzicie to? Patrzcie, cyk. O, to nawet takie serduszko się ułożyło, pięknie. To wygląda trochę jak tort weselno-ślubny. Myślę, że to bym dał na zdjęcie główne chyba. Wiecie? Tylko ten królik jest teraz tyłem do mnie! Halo, królik! Dlaczego jesteś tyłem do mnie? No wiesz co? Czy to się liczy? Jadalne perły, krem, zwierzęta, słodkie, chrupkie. Okej, wybierzmy to, bo jest najładniejsze chyba ciasto z naszego dzisiejszego dnia. Cyk, idź sobie tam. No dobra, pytanie jest teraz takie, czy ja już wszystko zrobiłem, bo jakoś tak się czuję, słuchajcie, że nie wiem, że jakoś tak tam dzisiaj średnio chyba poszło. O, potwierajmy sobie wszystko. Nie wiem, jakieś mam takie wrażenia. Ten w ogóle, ten, dlaczego wy czujecie ludzi, ten zakalec surowy w ogóle. Co to miało być? Ja nie wiem. Ja nie wiem. Dobra, chyba skończymy ten dzień pracy, słuchajcie, i zaraz zobaczymy, co nam powiedzą, czy to się kwalifikuje. W ogóle, co z tymi zamówieniami specjalnymi? Słuchajcie, tego też nie ma. Tego też dawno nie było. O co chodzi? Nie rozumiem. Dziwne. O, poszło, poszło. Aha, ten jeden został. O, dostałem osiągnięcie cukiernik. Wow, nie wiem dlaczego, ale dostałem. Ranga 33. Pojechałem o ile? O jedno? O 3? Moi drodzy! O 3? A co tu się... Czy to było... Wydaje mi się, że to było to jedno ciasto, które nam wyszedł zakalec. Wiecie? Że to chyba było to. W sensie zakalec. No nie zakalec, tylko no lipa się zrobiła tam. O, zakwalifikowałem się w zwierzęta. Szkoda, że nie w miód, mimo że miód był, więc nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, nie umiem. I co mamy na plusie generalnie, tak? No teoretycznie tak, no. To dobrze, chociaż tyle. Okej, moi drodzy, to będziemy się żegnać powoli. Ja wam za dzisiaj serdecznie dziękuję. Lowki, kiski, besowski. Dziękuję was oczywiście bardzo mocno i bardzo serdecznie. Słyszymy się w kolejnym odcinku już niebawem. Mam nadzieję, że dzisiejszy wam się podobał. No i co? Trzymajcie się, cześć. No i pa pa!